A jeżeli to właśnie ty chciałbyś zgarnąć jednego z najbardziej pożądanych zbieraków w Fortnite, czyli słodziaka, to jedyne tylko co musisz zrobić, to zostawić łapeczkę w górę, suba na kanale, dzwoneczek i napisać w komentarzu święta. A ja ci przypnę serduszko i bierzesz udział w losowaniu. Właśnie do Fortnite'a zawitał nowy update, mianowicie związany z eventem świątecznym. Pojawił się wielki domek świętego Mikołaja, do którego możemy wejść i odebrać darmowe prezenty. Na tym odcinku pokażę wam cały domek, prezenty i powiem wam, jak odebrać tego darmowego skina Isabelle, bo pewnie każdy na niego czeka. I właśnie w tym odcinku pokażę wam, jak wygląda cały domek świętego Mikołaja, jak odebrać tego nowego skina Isabelle. Otworzymy sobie jakiś na pewno prezencik, a na samym końcu zobaczcie zawartość wszystkich prezentów, które będziecie mogli zdobyć. Więc jeżeli nie będziesz chciał sobie popsuć niespodzianek, to nie oglądaj. Dla tych takich osób, które są w gorącej wodzie kompanii. Okej, mamy zadania w festiwalu zimy. Po pierwsze, mamy mroźną lamę, mamy też tego bałwana, że będziemy mogli się przemienić za bałwanka i sobie biegać po mapie. Mamy oczywiście granatnik, no i mamy też kulki śniegowe. No i już te takie kłady to już widzieliśmy z reniferkiem. Ogólnie mam problem, bo nie mogę wam pokazać zadań. Nie pokazują mi się, powiedzcie mi dlaczego, bo coś chyba jest popsute w tym Fortnite'cie. A więc jak już jesteśmy w Fortnite'ciku, klikamy tą śnieżynkę po prawej stronie, no i wchodzimy do naszego ukochanego Fortnite'a i ukochanego schroniska, w którym są prezenty. Klikamy tutaj odwiedź schronisko, idziemy do schroniska, no i mamy tutaj naszego świętego Mikołaja, który rozdaje prezenty. Mamy tutaj tego kłada i to są nasze ukochane prezenty. Dobra, siema panie Mikołaju. Dobra, pan Mikołaj jest dzisiaj nierozmowny. Dobra, otwieramy prezenty. Wybieram tego wielkiego. Wielki prezent, więc na pewno będzie coś mega fajnego. Aha, zostaw na koniec. Nie możemy tego otworzyć. To bierzemy tego. Mały, ale zawsze małe prezenty mogą być dużymi prezentami. Przytrzymuję przycisk E i otwieram. Uwaga, co tam wypadnie? Albo nie tego. Tego małego różowego chcę. Tego małego różowego. Dobra, mały różowy. Otwieramy. Co nam wypadnie? <gasps> Ale fajne, bardzo ładne. Polarne pasmo. Dobra, wyposaż. Proszę państwa, taką lotnię. Fajna, nie? Dobrze się prezentuje. Tak, nagroda ekipy Fortnite. Czyli deskę dostaliśmy i dostaliśmy taką ikonę sztandaru. Także pokczam, według mnie. Sweterek, widzowie, dostaliśmy na ten, od świętego Mikołaja, sweterek! Hip, hip, hurra! Dobra, powiem wam, co się tutaj kryje. Tutaj jest ten zamrożony bananek. Dobra, ale on będzie pewnie na sam koniec.
A jeżeli chodzi o odbiór Izabelli, tego nowego skina darmowego dla graczy, którzy grają na komputerze, to o godzinie 17:00 wystarczy tylko, że wejdziecie do Fortnite'a, Fortnite sklep i będziecie mieli do odbioru nowego skina Izabelki, bardzo fajnym takim sweterkiem. Więc wydaje mi się, że każdy sobie poradzi, po prostu jak macie Fortnite Launcher, to podobno trzeba będzie wejść i po prostu kliknąć odbierz i po prostu będziecie mogli sobie odebrać na własne konto. Słuchajcie, każda osoba, która gra na Xboxie czy tam PlayStation, macie znajomych, macie mamę, tatę, wujka, ciocię, którzy mają komputery, podbijcie do nich i powiedzcie: ciocia, mogę sobie zainstalować Fortnite'a i odebrać darmowego skina, bo gram na PlayStation, albo na Xboxie, albo na Nintendo Switch i nie mogę, to na pewno każdy się zgodzi. Taki szybki odcinek z pokazaniem update'cika, co mamy nowego w Fortnite, bo niektórzy są jeszcze w szkole. Ja was bardzo pozdrawiam, lecę tutaj kupić choineczkę i jutro jest stream z ubierania choinki z Laurką i z Marzenką, także wpadajcie śmiało. Ja was pozdrawiam, trzymajcie się, heja!
In the sanctuary, doesn't matter, it is Christmas in my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sunset, it is just getting better on a blanket with the skyline painted in blue. Ooh, yeah, that's what we do. We'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sanctuary. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. Here we go. All right. Now this Christmas, we're gonna dance. We're gonna dance, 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 come on. Dance. We're gonna dance, dance, have a good time. Dance, dance, all night long. We're gonna dance, dance, and have a good time. I think Santa's gonna come and join us in this song. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sanctuary. You and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.